Dziś prima aprilis, jednak pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku w Bieszczadach z rąk U P A ginie trzydziestu jeden polskich żołnierzy Wojsk Ochrony Pogranicza. Strażnica w Cisnej była ciągle atakowana przez bandy U P A i właśnie by ją wspomóc, wysłano kawalerzystów z czwartej Bałtyckiej Brygady Wojsk Ochrony Pogranicza z Koszalina. Służba żołnierzy dobiegała już końca i mieli oni wrócić do Koszalina i właśnie by dopełnić formalności wyruszają do Baligrodu. Wtedy wojskowy konwój zostaje zaatakowany przez Ukraińców, którzy podczas wymiany ognia zabijają dwudziestu jeden żołnierzy, a dziesięciu biorą w niewolę. Odgłosy walki było słychać w Baligrodzie, skąd ruszyła odsiecz, jednak na pomoc było już za późno. Gdy wsparcie dotarło na miejsce, ich oczom okazał się okropny widok nagich, zmasakrowanych ciał poległych żołnierzy. To jednak nie koniec. Polacy odkrywają kolejnych dziesięć ciał. Są to ofiary, żołnierze, którzy wcześniej zostali pojmani przez Ukraińców i w bestialski sposób wymordowani w pobliskim lesie. Zapraszam również do obserwacji kanału YouTube, gdzie ukazują się odcinki z ciekawych miejsc, a jeżeli chcesz wesprzeć moją pracę, zapraszam do linku w opisie kanału.